Cześć, witam serdecznie. Ja nazywam się Dariusz Bartosiewicz, a to jest mój kanał YouTube. Wszystkie osoby, które mnie znają, wiedzą, że od lat zajmuję się muzyką, kompozycją i pisaniem tekstów. To jest jakby taki mój motyw przewodni, którym się jakby posiłkuję i który rozwijam przez całe swoje życie. Zaczęło się już dos- dosyć wcześnie, ale, ale, ale tak do dnia dzisiejszego i, i robię to, więc chyba to kocham. Ale słuchajcie, jest pomysł, żeby zacząć nowy projekt. Oczywiście na tym samym kanale muzycznym, bo jakby jest on mocno związany z tym, co robię przez tyle lat. Otwieram kanał tematyczny wideo, na którym będę opisywał kamery wideo, oświetlenie, wszystkie te akcesoria, dodatki, które są niezbędne do tworzenia materiału wideo, czy to do teledysku, czy to na jakąś konferencję, czy do wykorzystania po prostu w produkcjach waszych własnych, które często widzę na Facebooku, robicie i, i, i przy których się też świetnie bawicie i rozwijacie. Właśnie ten kanał będzie o tym, o możliwościach wideo, o kompozycji. Kompozycji światłem, o tym wszystkim, co jest niezbędne, żeby stworzyć ciekawy materiał. Kanał wideo, o którym teraz rozmawiamy, jest dla mnie świetną możliwością do rozwijania się jako muzyka, jako kompozytora. Będę mógł poprzez to stworzyć lepszy materiał wideo, lepiej go poukładać, lepiej go oświetlić, a co za tym idzie, więcej osób będzie mogło go obejrzeć. Więc dlaczego się tym wszystkim nie podzielić, jak ja to robię? Głównie chodzi o dobrą zabawę, o pasję i o miłość do tego, co się robi. Więc zapraszam Was do kanału muzycznego, który nadal funkcjonuje, ale z dodatkiem właśnie tych materiałów wideo, które będę cyklicznie rozwijał. Dziękuję Wam bardzo za wysłuchanie. Mam tylko prośbę o subskrypcję, o lajkowanie, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, bo to daje mi dużo siły i energii, żeby działać dalej. Pozdrawiam Was serdecznie. Trzymajcie się. Miłej końcówki weekendu. Cześć.